Cześć. Jesteśmy niedaleko Łomży, na granicy Biebrzańskiego Parku Narodowego. Jutro wybieramy się na dopływ Biebrzy. Prawostronny Wissa. Rzeka niewielka, taka o. Sam raz na jesiennego szczupaka. Z kolegą Januszem, który jest obecnie op- operatorem kamery, wybraliśmy jakiś tam zestaw pewniaków, czytaj przynęt. Zacznę tak, od klasyki. Mepps, Lusox, dwójka z czerwonym chwostem, pewniak na szczupaki. No to chyba zna każdy wędkarz, który łowił za czasów komuny. Ach, kurwa. Alga dwójka. Podstawowe wyposażenie każdego wędkarza. Tak. Jeszcze tu będąc przy klasyce, no to tak, no. No bez białego twistera to ja się nigdzie nie wybieram. Na lekkich główkach łowimy, bo Wissa w miejscowości Łoje jest płytka. Dlatego no wystarczy trójka, czwórka, wiadomo o co chodzi. Tak.
A jak będzie dołek?
No, jak dołek to <laughs> dociążenie, no. Mam tych śrucin tam trochę. Tak. Z Januszem byliśmy dziś w sklepie wędkarskim w Tarczynie i dostrzegliśmy takie blaszki oto. To jest Mikado
Ale się błyszczy pięknie w słońcu.
w cenie czterech złotych. Słuchajcie, cztery złote, a błyska wygląda jak, jak klasyczny Mepps z siedemdziesiątego szóstego. Dlatego zobaczymy, co się będzie jutro działo. No tak. Jak widzicie, mamy tego trochę, ale sama klasyka. Chodzi o klasykę. Na przewężeniach planowaliśmy użyć sliderów. To jest tygrys, ale tu jest płotka.
A nie lepsza, większa?
A, gdzie? Szczupak w listopadzie jest już najedzony. I on już nie potrzebuje takich dużych rybek. Mam tu jeszcze taką, gdzie? O, nie, to nie to. To jest mój Mepps. piętnaście lat ma. A ile ryb na niego, o jest. No i tyle by było ze sprzętu, no.
Widzimy się jutro nad wodą.
Tak jest. A także teraz, no, wasze zdrowie.
Witam. Idziemy z Januszem nad rzekę. Jest godzina piąta rano, jak widać. Dopiero słońce co wstało. Mgła jeszcze nie opadła. Ciśnienie tysiąc pięć, temperatura osiem i pół.